Dzień dobry Państwu. Piąty odcinek audycji Przejrzysty Urząd Marka Lewandowskiego. W tym miejscu już byliśmy. Rozmawialiśmy poprzednio właśnie o tym budynku, który jest tutaj widoczny.
Niebezpieczne to jest po prostu.
Dzisiaj oprócz Marka Lewandowskiego.
Ja już na sesji powiedziałem radnym, tak? Że chcę tutaj zrobić przedszkole, tak?
Dzień dobry. Już rozpoczęliśmy nagranie. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Mamy gościa, pan radny Jerzy Harłacz. Dzień dobry.
Dobry.
No i Państwo przypadkowo jesteście obecni tutaj w czasie nagrania i już zanim włączyliśmy kamerę, powstał pierwszy problem, pierwsze pytanie do władz samorządowych, do burmistrza. Panie się obawiacie, że ten plac zabaw będzie zlikwidowany?
No, obawiamy się, że po prostu będzie to teren przedszkola już wtedy, nie? I nie będzie można wejść. Będzie po prostu teren zamknięty.
Wiem, że samorządowcy mają... Państwo się też obawiacie?
Tak, ja tak.
Wszyscy, tak jak jesteście.
Ja mogę...
Publiczna deklaracja, bardzo proszę dwóch samorządowców. Zacznijmy od pana burmistrza. Co może pan publicznie tutaj zdeklarować?
Mili Państwo, no ja muszę przestrzegać prawa, tak? Jeśli okaże, że przedszkole po prostu jest zamknięte w sensie takim, że muszą być dzieci osobno, bo są pod opieką opiekunek, tu jest tak dużo terenu, że na pewno pogodzimy się, tak? Że będzie plac zabaw i dla mieszkańców, i dla dzieci z przedszkola. Nie wyobrażam sobie inaczej, żeby po prostu zaspokajać potrzeby jednych kosztem innych, tak? Proszę Państwa, nie ma takiej opcji. Mało tego, ja spowoduję, że ten plac zabaw na pewno nie będzie taki szary, jak jest, tylko będzie kolorowy.
Tu, panie Jerzy, jesteście zgodni z burmistrzem, tak?
Oczywiście zgodni, mało, że zgodni.
Mówicie jednym głosem.
Ten plac trzeba na pewno doposażyć i on będzie dostępny dla dzieci z przedszkola i dzieci z osiedla. Natomiast być może powstanie pewne dodatkowe zadanie, o ile chodzi o zabezpieczenie, by na ten plac nie przychodziły osoby, które często, gęsto i chyba tu się zgodzimy, proszę panie, że przychodzą tu osoby po to, żeby spożyć alkohol. Myślę, że tego rodzaju miejsca, jak właśnie place zabaw dla dzieci, muszą być pod szczególnym nadzorem i opieką. Być może należałoby tu jeszcze podłączyć monitoring, jeśli powstanie tu przedszkole, a liczę na to, że ono powstanie, panie burmistrzu. Jest to bardzo ważna inwestycja dla mieszkańców miasta. Przedszkole jest tutaj niezbędne, nie tylko w tym punkcie, być może jeszcze powstanie w kolejnym punkcie i będziemy starać się i dążyli wszelkimi siłami do tego, by place zabaw tego rodzaju nie tylko przy przedszkolach powstały, ale na terenie miasta.
Krótka powtórka z najnowszej historii Białogardu. Na czym polega tutaj ten problem właśnie, że trzeba było deklaracji samorządowców? Nie, powiedzcie, co się tu stało nie tak, jak powinno być?
Nie wiem.
No dlaczego jest tak? Dlaczego ten plac zabaw jest...
Powiecie panie, czy ktoś wam sugerował ewentualnie taką sytuację, że jeżeli tu nie będzie przytuliska, to być może nie będziecie mogły panie korzystać albo dzieci wasze z placu zabaw?
Dlaczego do tego doszło?
Czy ktoś sugerował taką ewentualnie opinię, sugestię?
No bo to wydaje się prosta sprawa do załatwienia, ująć w budżecie, wykonać plan inwestycyjny i działać, a tutaj no się okazuje jakiś problem jest z tym.
No każde przedszkole ma plac swój zamknięty zabaw. Także uważamy, że tutaj po prostu też będzie zamknięte, nie?
Ja myślę, panie redaktorze, że ten plac jest tak duży, panie burmistrzu, że nawet można go podzielić naprawdę i będzie z korzyścią i dla przedszkola, i dla mieszkańców osiedla. Niech pan spojrzy.
Za chwilę nowy rok szkolny. Proszę powiedzieć, jaka jest sytuacja, jeżeli chodzi o zapotrzebowanie mieszkańców na miejsca w przedszkolu.
No dzisiaj brakuje około 150 miejsc w przedszkolach. Ja to mówiłem dzisiaj na sesji Rady Miejskiej. Oczywiście te panie, które tutaj przebywają czasowo, będą musiały znaleźć nowy adres na terenie Białogardu.
CIS.
Obiecał mi to pan prezes Przytuliska. Prace trwają. Jeśli będziemy już gotowi, zgłoszę projekt najpierw na Komisję Budżetu, aby zabezpieczyć środki na adaptację tych pomieszczeń na przedszkole. Oczywiście to musi być rozpoznane, tak, jakie są koszty, dla ilu dzieci możemy to zabezpieczyć. A wracam do sprawy jeszcze raz tego placu zabaw. No proszę się nie obawiać. Jeśli będzie taka...
No z placem zabaw jesteśmy uspokojeni, ale panie jeszcze zapytam, panie radny, na czym polega problem, bo przecież 150 dzieci, które nie ma w tej chwili miejsc w przedszkolach w Białogardzie, nie urodziło się w ciągu kilku miesięcy, tylko to jest parę lat.
Tak, problem polega na tym, że jeśli ja jako radny zwracałem od 3 lat uwagę na to, na brak miejsc w przedszkolach.
To musiało...
Problem polega na tym, że władze poprzednie, tu chodzi mi o burmistrza Strzałkowskiego, uchylał się od wykonywania tych zadań ustawowych. Są to zadania ustawowe. Tu nie chodzi o to, że burmistrz robi komukolwiek łaskę. To jest jego zadanie i obowiązek. On widzę, że bardziej przywiązywał większą rolę do tego, żeby wspierać swoich, kosztem właśnie tych najmłodszych, tych najbardziej zależnych od dorosłych. I myślę, że to jest wadliwe w stanowisku pana burmistrza, że on nie widział tych potrzeb najmłodszych. Od przedszkola właściwą edukację, poprzez logopedę, bo również muszę powiedzieć o logopedzie, panie burmistrzu, bo był czas, że za logopedę również płaciłem ze swoich środków w przedszkolu. Pan burmistrz tych rzeczy nie widział. Dla niego były bardzo istotne sprawy związane z układem, kliką PiSu. I z tym się nie godziłem i to niejednokrotnie powtarzałem na sesjach. Byłem może sam, ale dzisiaj widzę, że zaczyna ta rada inaczej funkcjonować w związku z tym, że wychodzą pewne na światło dzienne nowe argumenty, które trzeba przedstawiać i z nimi walczyć. Ten system był na tyle nieudolny, że on naprawdę był tylko zgrupowany dla wąskiej kliki ludzi z układu PiS Białogard.
Zdefiniowaliśmy problem, panie burmistrzu, czyli teraz trzeba było konkretną deklarację wygłosić. Ile czasu to będzie trwało?
Ja chcę po prostu potwierdzić, że wiedza w urzędzie, burmistrz wiedział o tym, że jest problem z przedszkolem, nie ma przedszkola, nie ma miejsc w przedszkolu i ta wiedza była jakby ukrywana, tak? W tym sensie, że nie wyszło na zewnątrz, nie wszczęto procedur, nie przedstawiono lokalizacji przedszkola. Ja tę lokalizację wskazałem tutaj, dzisiaj na sesji. No i teraz będą musiały trwać prace, które określą, ile dzieci możemy tutaj przyjąć, jakie będą koszty i co dalej.
Ale tu musimy powiedzieć tej młodzieży <laughs> spragnionej opieki, ile czasu minie, jak te procedury będą biegły tu rodzicom.
No to będą na pewno miesiące, to nie będzie w ciągu miesiąca, tylko chcę wrócić do tego, co powiedziałem wcześniej, że ta wiedza była, tak? I dzisiaj jesteśmy koniec sierpnia, we wrześniu właściwie dzieci powinny iść do przedszkola, w tym temacie nie zrobiono nic. Dopiero dzisiaj na sesji.
Dacie szansę tutaj się wykazać nowemu burmistrzowi, nowym samorządowcom, żeby to postawili tak, jak powinno być? Proszę?
Tak. Tak.
Jakiś doping?
Tak. Tak.
<laughs> Panie, coś powiecie? No bo tak?
Postaramy się. Postaramy się.
Wytrzymacie jeszcze tutaj?
Wytrzymamy.
Wytrzymamy.
Wytrzymamy, tak.
No to
Myślę jeszcze, panie burmistrzu, że to jest tylko jeden z etapów, o ile chodzi o przedszkola, bo przecież 150 miejsc przedszkolnych to taki obiekt albo kubatura tego obiektu jest za mała, mimo że tu jest 500 metrów. Myślę, że kolejnym etapem to trzeba będzie się przyjrzeć na Kochanowskiego, gdzie znajduje się w tej chwili biblioteka, a dawno, dawno było to miejsce przedszkolne i należałoby tam jeszcze rozwinąć ewentualnie
Ja
jeszcze proszę,
działania.
chciałem jeszcze uzupełnić może, tak? Nie muszą to być przedszkola ciągle miejskie, tak?
Nie.
Zaczynają też tworzyć się przedszkola prywatne. Myślę, że po prostu gmina musi, miejska, nasze miasto musi rozpoznać tereny, budynki, które moglibyśmy przeznaczyć pod przedszkola. I może to być w formule też przedszkoli prywatnych, które już powstają. Także to jest też jedna z form zaspokajania potrzeb mieszkańców.
powiedzmy jeszcze o układzie sił w Radzie Miasta, jak ten bilans by wyglądał w tej chwili, bo poprzedni burmistrz no, jest w Warszawie, jest posłem, a jak tutaj w tej chwili przychylność radnych dla pana i pana inicjatywy?
Wie pan, tu myślę, że nad sprawami tak istotnymi i ważnymi nie będzie tutaj na pewno zgrzytów. Nie wiem, czy ktokolwiek będzie chciał ryzykować w opinii publicznej zagorzałego przeciwnika powstania nowego miejsca przedszkolnego. Myślę, że takich ludzi nie będzie, a generalnie to PiS już dawno został powiedziony. Tu nie ma większości w Radzie. To trzeba tak powiedzieć. Nie ma. PiS nie ma większości w Radzie. I chwała Bogu, że nie ma, dlatego że robili co chcieli. Cyrk Monty Pythona można było oglądać niejednokrotnie na sesjach Rady Miasta.
Czyli ma pan dobrą sytuację, no poparcie, tak? Poparcie w Radzie.
Ja wierzę w mądrość radnych.
Dobrze. Możemy się powoli żegnać. Zapraszamy tradycyjnie na czwartki do kontaktu z burmistrzem. Zapraszamy radnych, którzy chcieliby wziąć udział w audycji, wesprzeć działania albo też wnieść polemikę do tego, co mówi Pan Marek Lewandowski. Była to audycja Przejrzysty Urząd. Dziękujemy Państwu przy okazji za wszystkie sygnały, za opinie na forach internetowych, za dyskusje, za telefony, bo także się takie trafiają. Państwu dziękuję za udział, Państwu za kibicowanie nagraniu i do usłyszenia, do zobaczenia za tydzień. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję, zapraszam w czwartki.